No cześć piękni. Chwilę mnie nie było. To była krótsza przerwa niż większość na tym kanale, bo nie trwała pół roku, kilku miesięcy, chyba tydzień dosłownie. Może półtora, słuchajcie, ale poukładało mi się w życiu wszystko. W ostatnim chyba odcinku mówiłem, że złożyłem wypowiedzenie z roboty i szukałem kolejnej i znalazłem robotę, słuchajcie. Będę sprzedawcą fotowoltaiki. I to mi to bardzo pasuje. A my mamy tutaj, zajrzyjmy.
The teleporter is a step away.
Majstrowania. Mhm, nic nie mogę tu zrobić. A tu ktoś siedzi w ogóle. Jest człowiekiem? Tak.
I see you not, yet I know you are.
Filozof Szymon.
Who approaches Simeon?
Szuka cię smoczy rycerz.
I thought as much. But I...
Panie umysłu?
And when I can see once more, no longer.
A human, imbued by the insight of the great old minds. Never before have I...
Czemu niby miałbyś być zazdrosny?
Of course, I seek to know all, and a mind exposed, I am here to contemplate life and philosophy has always been my greatest passion. Alas, around my four hundredth year, I lost my eyesight.
Hmm. <clears throat> Czy mogę zrobić coś, by pomóc ci odzyskać wzrok?
Bodies, generous offer, as precious as the only known cure, in fact. These gems are extremely rare indeed, and worth much.
Dobrze, obiecuję, że znajdę.
Still, you are a kind friend, and you bring an old man hope. Hope for something he thought would never be his. Goodbye.
Malachit. Jest duże prawdopodobieństwo, że ja go mam w wieży, wiecie? Tylko muszę do tej wieży pójść. Eee, ale to może zaraz, albo może teraz w sumie. Dobra, skoczmy do wieży, bo mamy teleportację do wieży w każdym momencie. Eee, I tak, wracając do mojej roboty, no jest szansa, niestety, że to będzie niewypał dla mnie i może będzie mi przykro. Ale jest też szansa zarabiania naprawdę sporych pieniędzy i to jest taka praca, która na której zupełnie ja decyduję o swojej pracy, tak? Nikt mnie tam do niczego nie przymusza. Ode mnie zależy, ile zrobię. Od tego, ile zrobię, zależy, ile zarobię. Więc wydaje mi się to naprawdę w porządku. Postaram się w to wejść mocno i może będę szczęśliwym człowiekiem. <laughs> Znaczy, w sumie jestem szczęśliwy. Ale może będę dobrze zarabiającym człowiekiem. E, dobra, malachit. Ona ruda, do not translate. O, fajnie. <laughs> Malachit się nazywa do not translate, to nie będę wiedział, czy go mam, czy nie. Smaragd, diament. Malachit, mam jeden. Czyli to jest taki zielony kamień ładny. No okej. To mamy jeden w tym momencie, trzeba będzie jeszcze jeden skombinować, ale spokojnie, nie ma problemu z tym. A ja mogę teleportację zawsze też tutaj bezpośrednio, główna komnata. Fordo Robaskie, wracamy.
Jak sobie to zupełnie wiem, co ja mam teraz robić. Dziennik. Czerwona luda, okej. Księga A. Do jakiegoś portu możemy pójść. Chemika zamieszkującego jaskinię. Jakieś trzy właśnie drzewa. No dobra, tutaj chyba byłem w okolicach. Zmienimy się w smoka i poszukajmy jakiejś osady, coś takiego, gdzieś, gdzie moglibyśmy się na chwilę zatrzymać w formie człowieka. A, tam dalej w ogóle nie polecę, tak? Tak, blokuje mnie. Tu już do mnie wariaty strzelają, ja nie mogę przelecieć przez te bariery. Ale te wieże z balistą mogę niszczyć raczej. Poza barierą. Dokładnie. Sięgnę cię nie wlatując? Sięgnął. No to easy guma. Pozabijam je, znaczy po, zabija, poniszczę je na wszelki wypadek, wiecie, żeby mi później przeszkadzały w lataniu. Dobra, nasza. To też raczej dosięgnę, tak. Zniszczę tylko tych niestety żałosnych gniazd. No dobra. To mijamy tę kopułę i tutaj kolejna kopuła w ogóle. O, tu jest jakiś, jakiś budynek, okej, do zapamiętania. Tu mamy kolejną teleportację, denerwuje mnie to, bo się gubię. Coś tu jest oprócz tego? Nie wiem. Ktoś tu śpi albo nie żyje. Sprawdźmy to. Ktoś tu nie żyje. Zwłoki bandyty puste. Bandyty! A bandytę powiedziałem. Dobra, zobaczmy, co tutaj mamy. Mhm. Inne miejsce w fiordach orbackich. Strefa antysmocza. Mhm. Mroczna jaskinia. Jest jakaś drabina na górę. A to wejdziemy do tego budynku. Dobra, fajnie. Wejdziemy tam w formie człowieka, to nie będzie problemu raczej. Mimo tej strefy antysmoczej. Oponenci. I wy jesteście pajace.
Look who we have here.
Why, it is the Dragon Knight, my dear.
Lord John i Lord Kara.
Ensnared by the Black Ring.
How kind the serpent is, my sweet, to so openly walk into our little trap. Almost.
Quite considerate indeed, my love.
You're always the gentleman, my cherished, and I quite agree. Come.
Then we'll drink its...
Chłopaki jesteście i dziewczyny niepoważni. <laughs> Nic mi nie robią. Co to za obrażenia nikłe.
Feel my
No to miło było poznać. Co my tu mamy? Urok i... O, bariera jakaś się zamknęła. Dobrze, dobrze. Ale chciałbym jeszcze zlutować tutaj panią karę. Mamy tutaj niewielki urok obrażeń, w sumie spoko. Legendarny, zwykły, cynowy obrączka pierwszego magika wojowniczych bogów. Obrażenia magiczne plus siedem, droga maga bojowego.
Another one to add
Ej, to brzmi ciekawie, bo to są kolczyki, prawda? Ja jakie mam kolczyki? Jakieś nudne. Te będą chyba lepsze. Mogę na nie jakieś zaklęcie? Nie, uroki mogę, nałóż urok. Obrażenia dajcie mi w sumie i to drugie też. Czemu by nie? Eee, droga maga bojowego. To może być całkiem, całkiem spoko. Otrzymujesz premię trzydzieści procent do obrażeń magicznych, karę minus dwadzieścia odporności na magię oraz karę minus dwadzieścia punktów. Aha. Aha. Straszna kupa, bo tego trzeba użyć, to nie jest pasywka.
to the collection.
<laughs> No dobra.
Looks like I'm not getting it.
Tutaj ktoś jest zamknięty. No nie mogę z tym kimś porozmawiać, widzę.
Another one to add to the collection.
No mogę ci otworzyć pewnie. Gdzieś tu jakaś pewnie dźwignia jest, albo na górze. Gizera przeklętego. No weźmy, weźmy tu jakaś skrzynka.
Another one to add to the collection.
Kamień, ale nie jest to malachit. E, dobra, wejdźmy na górę, zobaczmy, co mnie tutaj czeka. To może łuk?
No, halt! You win, dragon. We surrender.
What? No, he won't, you ro-
The dragon just killed Lord John and Lady Cara.
Uh, uh, yeah. Um, we surrender.
And I, the best the ringsmiths can fashion. We have a deal.
Dobra, jak mają coś na sprzedaż, to czemu nie w sumie? Lucik zawsze jest spoko. Tu mamy jakieś trzy dźwignie. Zrobiłem. Aha, zdejmę wszystkie te pola antymagiczne, przypuszczam. Byłoby rewelacyjnie. A, poczekajcie, tutaj na raz, dwa. To czym jest trzecia dźwignia? E, moją śmiercią pewnie. A, bo tam jeszcze inna bariera była. Dobra, to już możemy swobodnie po fiordach latać. To spoko, Maroko. Ważony jakiś, jakiś miecz. Na głowę miecz kapłana maga, ale no nie interesuje mnie specjalnie. Standardowo. Tutaj nie mam klucza do tej skrzyni, może gdzieś tu jest. No to ja mam szkatułkę jakąś.
Another one to add to the collection.
Okej, mikstura znacznie odnowy, spoczko.
Is it trading you're after? We were sent because of you. Damien the Great chose the king and queen of Poenari Castle, but he did not expect you to be so strong, and neither did Lord John. If I must.
Czytanie umysłu. Obniżył ceny i teraz handel. No dobrze, mogę to sprzedać. Mogę sprzedać to.
To. Miecz Lycana też mogę sprzedać, nie mam z tym problemu. To jest set? Nie. I to też nie jest set. Sety podkładałem na... do skrzyn. Tutaj te elfickie kolczyki. Nudy. I nudy. Książki jakieś do sprzedania mam? Mam. Historia przeklętego, pradawny, podarty. Dobrze, co ty masz, przyjacielu? Właściwie to wrogu. Jakieś miecze bohaterskie. Czy coś do seta? Nic nie masz do setu. W sumie jesteś nudnym kupcem.
As long as the dragon doesn't
A zobaczmy tego drugiego, który on chyba magię miał, albo biżuterię. On miał biżuterię.
Demon.
Yy, inaczej.
It's all the same.
Panie umysłu najpierw, tak.
As soon as it turns its back on me, I'll slit its throat.
Przepraszam was najmocniej na chwileczkę. Telefon od rzeczoznawcy jednego. Ty, no dobra, wariacie. Ja już widzę, jak ja to montuję. Jak ja nie pamiętam, jak to się robiło. <laughs> Nie no, coś zrobię. Eee, odwróć się tylko, poderżnę ci gardło. Mówi ci to coś?
No. No, no. Uh, uh,
No.
don't, don't get mad, dragon. I'll, uh, I'll lower my prices. That's right. Besides mutilation, we used the champion machinery. We knew you'd have to come here, so we waited. You vanquished us nonetheless, yes?
Dobra, co tam masz na sprzedaż, wariacie? Chciał mnie zabić. E, to są bransolety, nie, to są pierścienie. Czemu pierścień się nazywa paska? E, dobra. Hartowywane ciało plus cztery. Ale nie, no moje są jakieś lepsze. Kolczyki się nazywają obrączka, okej. Gubię się. <laughs> Na dwudziesty piąty poziom jakiś legendarny, legendarna bransoleta. Ale nie daje wyssania many, więc w dupie. I jakiś pasek, który też mam w dupie. A, jakieś tutaj takie rzeczy. Ale w, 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 w dupie. Problem jest taki, słuchajcie, że ja nagrywam w takim formacie te video, że będę musiał je najpierw przeformatować, żeby móc w ogóle je później edytować. No ale spokojnie. No, jest się youtuberem.
Won't open.
Nie na żarty. Kim ty jesteś i czemu ja cię nie mogę uwolnić, kobieto? Chyba kobieta jest. Czego tu nie widzę? Nie, no tych skrzyni nie rozwalę. Tego mogę zabić, jakbym chciał? Już nie, już straciłem okazję na ubijanie tych złodupców. Um. What should I do here? Jak? No musi coś być. Po pierwsze jest skrzynia, po drugie jest ta kobitka uwięziona, zamknięta jakaś klatka. Nie wierzę, że tutaj nie ma czegoś ukrytego przede mną.
Ja, ale wychodzi chyba na to, że nie ma. A tutaj gdzieś, w okolicy? No to ciężko powiedzieć. W sumie to też mogę w końcu zniszczyć te gniazda.
I cannot take my dragon form here.
Dawać mi moje wiwerny. Jedno gniazdo mniej. Teraz po drugie idziemy. Jeszcze jedną wiwernę poproszę. No i do widzenia. I w sumie teraz mamy czysto tutaj. Tutaj jest jakiś port. Nie, to nie jest port, to jest jakaś chyba kopalnia. Czy coś jeszcze atakuje? Tak, masz tutaj kulę ognia, wariacie. Ty w Biedronkę się zamieniasz. No i do widzenia. To moja wiwerna jest? Czy nie? Tak, to chyba moja wiwerna. Dobra, wyczyściłbym już tak wszystko. Żeby mieć spokój totalny. Tam kula ognia poszła, więc git. Ale tędy nie przelecę, bo to jest koniec mapy tak jakby, ale okej. Przynajmniej tutaj wszystko jest czyste. No dobrze, to zajrzyjmy do tamtej kopalni. To ja mam quest jakiegoś. No mam. A tam to wziąłem już, dobra. To ten gość z malachitem. No wy się chcecie, jeszcze coś zostało? Tu jakiś fort jest potężny, słuchajcie. No chciał tutaj. Ósemeczka, zmieniamy się w gościa normalnego, ziomeczka. Tam mamy tutaj. Ludzie, normalni ludzie.
Welcome to Dragoncliff Castle, Dragon. Enjoy your stay.
No i nie mają, nie mają problemu, że jesteśmy smokiem.
So ye, ye are a real Dragon Knight? Just ye wait, Dragon. We'll show you who's the strongest.
E, tak, należy. A ty kim jesteś?
Me name's Tybus. Me and me lot are dragon worshippers. We've been waiting for one of your kind for a long while, you see.
Czym twoja grupa różni się od pozostałych?
Me and the lads came here only after Orobas was trapped in that cave. Just wanted to show our support, as 'twere.
Dlaczego wszyscy czekacie na smoczego rycerza?
We need a knight to free Orobas, I mean Lord Orobas, from that catacomb he's in.
Hmm. Eee. Masz coś przeciwko smoczym rycerzom?
No, no, why? We're here to worship you, not kill you. <laughs>
Bez obrazy, ale nie jesteś tak wyedukowany i pełen szacunku jak pozostali.
Huh? What did you say? Uh, sorry, I mean, it's probably because we're not from here around.
Mhm. Pani to? Nie, to pan.
I'm so hungry. Can't you shoot a wyvern for us or something?
A dragon knight.
Red.
Finally, I get to see.
Teleportacja. Gdzie mnie to teleportuje?
Where am I? A, poczekaj, jak, jak cudem tutaj mnie teleportowało? To przecież to... Dziwne to. Zaraz, zaraz, bo źle lecę. Jestem z powrotem do tego fortu.
The time is near.
Dobra, co mamy tutaj w tym budyneczku? Budyneczek w ogóle miał już chyba najlepszy okres świetności za sobą.
Shiny.
Marchewka, ale super. Mm. No to będzie, powiem wam, dość nieciekawie. Dostać się do tamtej skrzyni. Dobra, jednak. Nie! <laughs> Myślałem, że już jest git. Od razu na ten trzeba ładować się. A Jezu. Mało miejsca, żeby się rozpędzić, a z miejsca nie skoczymy tam. Hmm. Tutaj mógłbym się zmienić smoka prawdopodobnie, ale już dobra. Sens życia, wszechświata i całej reszty. No i bez klucza otworzę tego zamka. Dość dużo tych skrzyni z jakimiś zamkami ukrytymi przed, przede mną. No zróbmy to inaczej. Zróbmy tak, szóstka, szóstka.
No clue. I'll have to walk.
A, nie mógłbym tu jednak w postaci smoka. Nie ma tak łatwo. No dobra, przeczytajmy tę piękną powieść. Ta mała zgromna książeczka zawiera odpowiedź na każde egzystencjalne pytanie, jakie kiedykolwiek postawił sobie człowiek. Koniec z rozmyślaniem, koniec z łamaniem sobie głowy. Prawda jest w zasięgu ręki. Warto poczytać w wolnej chwili. Naprawdę warto. No dobrze. Mam jakiegoś questa do wzięcia. Tutaj coś dziwnego jest.
Looks like I'm not getting in.
Krypta, zablokowano Robasa.
A Dragon Knight! A real Dragon Knight!
Jedi Dash. Jedidiasz.
Jedediah's mind is filled with images of dragons blurred into a phantasmagorical.
Czemu wypatrujesz smoczego rycerza?
We need your help, mighty knight. We have been waiting for almost five decades, and now you are here, ready to free our lord.
Kto jest waszym panem?
Our master is the Dragon Knight Orobas, but after the Divine was killed, those brutes tore down his home to open the hatch that leads to him.
Jak mogę uwolnić Robasa?
Outlawed Drudanae, the spirit leaf, to let me speak the draconic charm. The chalice of the dragon, and finally a drop of your blood. Red water from the river of power. I bow.
No dobra. Będzie trzeba trochę rzeczy pozbierać. Czy to jest coś ciekawe? Jakiś kupiec może?
Oh, you are most welcome, mighty dragon.
Tak.
Jak udaje ci się zarobić tu pośród ruin?
Smile upon me. I trade with my fellow worshippers, but I... Yes, champions do sometimes come here. They pity us, yes. Think we're all half mad, if not... It is their gold
No dobra, co ty masz, pajacu? E, nic, nic zielone mnie nie interesują, tylko żółte, złote i tak dalej. I nic takiego nie masz. Itemy masz w sumie to bardzo kiepskie. Zbroje jakieś fajne. Kirys Skorpiona! Brzmi i wygląda fajnie. Nie chcę założyć, bo nie mogę nawet. Coś smoczy pas, ale to nie jest set. A to jest dobra rzecz. No. Biorę to. Nie mogę założyć tego, więc nie pytaj mnie, gro. Urok to może nie, jakieś roślinki to może nie.
we use to buy necessities. I shall await your
No i dobra, dwa fajne rzeczy, dwie fajne rzeczy są kupione, ale no cóż, tylko tyle. Coś tu jeszcze ciekawego jestem w stanie znaleźć. No, wydaje mi się. Muzyczka całkiem przyjemna. A w tej wieży nie byłem na pewno jeszcze. W tej wieży jest klucz do skrzyni z tamtej wieży. Mogłoby tak to wyglądać, szczerze powiedziawszy. Pain?
Welcome, dragon.
No się ma. A, no wariacie.
Long have we waited for one such as you.
Skrzynia i klucz. No i go. I mamy smoczy kielich. Smoczy kielich, czy to była jedna z tych rzeczy, co potrzebowaliśmy? Jeszcze jakiś... Coś z drzewem jakimś dziw... o dziwnej nazwie. Jakieś nasiono chyba. Może w tej skrzyni na górze będzie. Ech. O. Ja no w sumie jak skaczesz na dwa metry, to może idzie się zmęczyć. Ej, ej. Jestem taki żałosnym graczem w komputer. Nie no, to już jest żałosne naprawdę. Wybaczcie mi. No i jest. Ogniki myśliwego, fajnie. Kryształ rubin.
Another one to add to the collection.
To nie jest to jakieś nasiono drzewa, blablabla. Czego szukaliśmy.
No dobra, tam, tam co się dzieje, chłopie, widziałeś to? Tam ja idę. Zrobię save'a game'a. Jakiś oponent tutaj, wiwerna ścigacz. No kogo, pajacu? Dobra, w sumie to jeszcze zanim tam pójdę, zajrzyjmy tutaj w sumie, nie? A mnie bije? A, inny.
You! Ah, the goblins.
Co się stało?
They stole my goods.
Stanie umysłu.
Kill them.
Możemy ci pomóc się zemścić. Nie ma problemu najmniejszego. Ale krytami sadzę, widziałeś to, gościu? Złoto, chochlik szaman, ty. To coś nowego. A, w sumie to przyz przyzwiemy psotka, bo czemu nie? To ich leczenie jest totalnie O P. piętnaście razy trzeba jednego gościa ubić.
Hmm, not yet.
No chyba chłopie sobie żartujesz, nie? O, jakiś lucik, dobra, złoto, fajnie.
Another one to add to the collection.
Nasz tym na wejściu. Łuku i poprawka tym. Do widzenia, i level wbity. No i zarobiście, chłopie. Tak to należy robić. Tutaj kaczki jakieś. Obo levelka. Wszystko winta pakuje, gościu, się będę zastanawiał. Mam tutaj aż dwa punkty, ej, chłopie, może mądrość? No i, a, tylko jeden punkt mądrości mogę dać. Mhm. Kuli ognia też nie rozwinę. Mogę rozwinąć coś ciekawego? Hmm. Walka mieczem i tarczą. Spoko, może być. Znaczy bronią i tarczą w sumie. Nie jest powiedziane, że musi to być miecz. No dobrze, więcej goblinów tutaj widzę. To są gobliny, tak, czarne gobliny. Chłopie, widziałeś ten unik? Ziomuś, <laughs> niewiarygodny jest ty. Chował się tutaj za winkiel, wyszedł jeden strzał i po oponencie było.
I cześć.
Pitiable that.
Żałosny partacz, ale on powiedział, ja pierdzielę. Chłop co w szoku. To nie jest malachit niestety.
Shiny.
Co mamy jakąś książkę chyba, co? Nie, to kilof, kuźwa. No kilof podobnie do książki wygląda, <laughs> można się pomylić. Znowu to zrobił. Niewiarygodny. A? A to znowu mamy jakiś...
Shiny.
Dobra, nigdzie tutaj nie widzę niestety malachitu, którego szukam.
I can't.
Biorąc pod uwagę, że to żyły nie malachitu, to nie dziwne. Aczkolwiek wydaje mi się, że malachit może po prostu być jakiś taki dodatek, nie? Tutaj są raczej żyły różnych metali, a malachit to jest, wiecie, kamień szlachetny. Tutaj jakaś tajemnica, o której wszyscy wiedzą. Rebeka. Ej, te kule ognia trochę biją. Nie! Błagam! Dobra, wczytujemy save'a. <laughs> Dobrze, że zapisałem. Z tego będzie trochę bezpieczniej. No dobrze, i co teraz? A, coś się dzieje. I skrzynię dostałem na dole. Fajnie, fajnie. Na samym dole rozumiem to jest, tak? Tak. Co tu mamy? O, co jest w ogóle? A nie, poczekajcie. To jest niebieskie. Myślałem, że jakiś nowy kolor zupełnie. Legendarny, wojenny, kunsztowny, lekki topór szlachty kapłana maga. Ale tylko i wyłącznie obrażenia w walce wręcz. Ale duże i wysysanie many. Wydaje mi się, że nie jest lepszy od naszego, na pewno, ale no... Nie no, całą kupą jest, szczerze powiedziawszy. Znaczy porównajmy może do odpowiedniego setu. Nie no, w ogóle bez podejścia, chłopie. O czym my tu rozmawiamy? Ale wiecie co, dzieciaki? Ja kończę na dzisiaj. Normalnie, idę, spróbuję zmontować to. Mówię, muszę, będę musiał po, trochę pogłówkować, jak to zrobić. Ale zrobię to. Normalnie odcinek będzie, ukaże się. A ja wam za dzisiaj dziękuję ślicznie. Trzymajcie kciuki, żeby w tej nowej robocie dobrze mi szło, słuchajcie, bo to będą takie pieniądze, że będą mógł Na wiele rzeczy sobie pozwolić w życiu i może wtedy będę streamował sobie z rana, bo to będzie taka praca bardziej na popołudniu oczywiście, nie? Bo to z klientami indywidualnymi się rozmawia wtedy, nie? Oni raczej po południu są w domu dopiero. Dobra, ale to z mojej strony wszystko na dziś. Dzięki jeszcze za uwagę. Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście. Widzimy się w następnym odcinku. Może jutro, może niekoniecznie. Zobaczę, jak to wyjdzie. Nie jutro, nie, bo jutro jadę do teściów, ale w poniedziałek powinienem nagrać, tak mi się wydaje. Dobra, trzymajcie się i pa.